Jeszcze raz witam również serdecznie. No niestety nie są to dobre wiadomości, chciałbym tylko takie przekazywać, a ta wiadomość polega na tym, że wniosek o zwołanie sesji nadzwyczajnej złożony w ubiegłym tygodniu, 15 maja, przez 11 radnych sejmiku, który ja uwzględniłem, bo takie są przepisy, że wniosek o zwołanie sesji nadzwyczajnej w przypadku naszego samorządu ma prawo złożyć 9 radnych, a ja mam obowiązek zwołać sesję nadzwyczajną w terminie do 7 dni. Niestety okazało się po analizie tego wniosku, pracownicy zwrócili mi uwagę, że co najmniej jeden z podpisów złożonych na tym wniosku nie został złożony przez samego wnioskodawcę. Chodzi konkretnie o pana radnego Mariusza Kawę. Jest też wątpliwość odnośnie podpisu pana radnego Edwarda Brzostowskiego. Ja w związku z tym, że no ewidentnie taka różnica została zauważona między podpisem, który pan radny złożył na przykład pod zapytaniem, jakie złożył na sesji w tym dniu, czy też pod swoim oświadczeniem majątkowym, które jest publikowane na stronie internetowej. Zresztą też zachęcam Państwa do obejrzenia na stronie internetowej tych podpisów, samego wniosku o zwołanie sesji nadzwyczajnej, też podpisu pod innym dokumentem. No, w związku ze stwierdzeniem czegoś takiego ja złożę zaraz po tej konferencji wniosek do prokuratury o zbadanie tej sprawy. Jest podejrzenie, że to jest podpis sfałszowany. Co ciekawe, też wniosek o zwołanie tej sesji nadzwyczajnej został złożony w kancelarii samorządu województwa przez nieradnych, tylko jakichś nieznanych nam ludzi. Ten wniosek oczywiście został przyjęty, sesja została zwołana i też na czym polega, że tak powiem, paradoks w całej tej sprawie. Wnioskodawcy próbowali w wielu wypowiedziach sugerować, że obecne władze samorządu, pan marszałek, niektórych rzeczy nie chcą wyjaśnić, albo że w ogóle jakieś są sprawy niejasne, a może nieuczciwe. No i postępowanie wnioskodawców w taki właśnie sposób, określiłbym go w sposób nieuczciwy, no jest co najmniej nie na miejscu, tak to delikatnie należy określić. Tyle z mojej strony.
Pytał pan sam te osoby, które tutaj wymienił pan nazwiska ich, czy ktokolwiek z kancelarii, czy pytał te osoby, czy one podpisały się, czy nie, przed ujawnieniem tych informacji? Teraz dla nas, dla dziennikarzy.
Ja w ogóle mi do głowy nie przyszło, że może radny w ten sposób postępować, że ktoś inny za niego podpisuje lub też ktoś fałszuje podpis. Na sesji odczytałem nazwiska wszystkich wnioskodawców, kto wniosek złożył o sesję. Nikt nie zaprzeczał, że nie jest wnioskodawcą, także sprawa jest, myślę, jednoznaczna.
A na jakiej podstawie?
Ale pan pytał się na przykład, jak pracownicy powiedzieli, że taka wątpliwość tutaj zachodzi, pan dzwonił na przykład do pana przewodniczącego klubu PSL-u Mariusza Kawy i pytał się o to?
Nawet nie miałem kiedy. Tak się składa, że sesja nadzwyczajna zwołana w sobotę po południu wieczorem trwała do późna wieczór. Ja świtem w poniedziałek wyjeżdżałem do Berlina na 3 dni, zaraz po powrocie dowiedziawszy się o takiej właśnie sytuacji. Daję to pod rozwagę innym, bo nie jestem sędzią w tej sprawie, niech ktoś inny to sądzi.
Ale teraz mógł pan zadzwonić przed konferencją prasową i się spytać.
Zanim pan ujawnił mediom.
Dlaczego miałbym to robić?
Ale na jakiej podstawie pan twierdzi, że te podpisy nie są prawdziwe?
Tu zaraz kolega, pan dyrektor Kancelarii Sejmiku państwu te ksera dokumentów przekaże i mogą państwo sami stwierdzić, że wątpliwości nie ma.
To może rozdajmy tutaj.
Czyli wniosek do prokuratury i co dalej? Co z tą sesją, która się odbyła?
Zobaczymy, to już będzie... Nie, sesja odbyła się w sposób, można powiedzieć, formalny. Wnioskodawców było na tym piśmie 11. Nawet gdyby były zakwestionowane te podpisy, to wniosek 9 radnych był. No sesja jak wyglądała, to państwo wiedzą. Marszałek przekazał pełną informację, ona została przyjęta, nie była w żaden sposób negowana, krytykowana.
Jak pan myśli, z jakiego powodu te podpisy mogły zostać sfałszowane? Chodziło o większą ilość radnych podpisanych?
Nie mam pojęcia, jakimi się kryteriami tu kierowali ci radni, z jakiego powodu, to ich o to by pytać.
A jakie mogą być konsekwencje tego, jeżeli się okaże, że to rzeczywiście sfałszowane podpisy?
No to będzie kwestia też decyzji prokuratora czy innych organów. Oni to ocenią, osądzą.
Czy pan, panie przewodniczący, też w rękach ma takie same dokumenty, jak my dostaliśmy?
Tak.
Może pan to odwrócić w stronę kamery jeszcze i pokazać.
Proszę bardzo. Dobrze, ja mam z oryginalną pieczątką przyjęcia wniosku. To jest akurat oświadczenie majątkowe radnego. Państwo mają tekst jego wniosku złożonego na sesji.
Czy te jeszcze zapytam, zawiadomienie do prokuratury, to ja nie znam prawa na tyle, to czym ono może skutkować, jeśli chodzi, czy ci radni coś teraz mogą za zawieszeni, mogą podpisywać się pod tymi dokumentami, czy nie? Jak tutaj to wygląda?
Nie chciałbym tak daleko wybiegać i gdybać, naprawdę. Myślę, że to jest sprawa tak oczywista, zależnie od tego, jak ta sprawa będzie przez organy do tego upoważnione, oceniona, to takie mogą być konsekwencje lub też nie, ale to nie jest moją rolą na ten temat ferować z góry jakieś rozstrzygnięcie.
No bo rozumiem, że radni w różnych tam pod różnymi wnioskami się podpisują i teraz będą weryfikowane też wstecz jakieś dokumenty, czy były prawdziwe, czy nie, czy to jest jednorazowy incydent, który chcecie wyjaśnić i na razie czekacie na to, co prokuratura wypowie.
To jest ten incydent. No, gdybym ja wiedział o innych tego typu przypadkach, to ma wręcz obowiązek zgłosić to do prokuratury.
A to jest normalna procedura, że weryfikuje się prawdziwość, czy to był przypadek czysty?
Podpisy.
Znaczy to nie jest weryfikacja podpisów. Jeszcze raz mówię to, co przed chwilą powiedziałem. Pracownicy kancelarii, którzy no, wielokrotnie te podpisy oglądają, bo tu przecież jest wiele dokumentów z podpisem radnych składanych, od razu to zauważyli, że to są inne podpisy.
To jest spostrzegawczość, można powiedzieć, urzędnika.
Tak, oczywiście.
Bardziej niż jakaś wyjątkowa analiza.
Nie jakaś wyjątkowa analiza, nic z tych rzeczy, nie.
Mhm. A jeszcze do pana dyrektora kancelarii, to czy te osoby zostały powiadomione o tym, że takie odkrycie?
No nie. Nie, jak już mówił pan przewodniczący, że się nie kontaktował.
Nie zostały powiadomione.
Że pan nie rozmawiał z nimi, ale czy w ogóle kancelaria w ogóle kogokolwiek powiadomiła?
Nie, nie zostały powiadomione. My zauważyliśmy to wczoraj, w zasadzie przedwczoraj. Różnice wydawały się na tyle poważne, że postanowiliśmy zawiadomić pana przewodniczącego. Natomiast nie jesteśmy upoważnieni, żeby podejmować jakiekolwiek kroki bez obecności pana przewodniczącego. Przewodniczący był na wyjeździe na delegacji w Berlinie i dzisiaj od samego rana chcieliśmy zająć stanowisko. To znaczy jedynym stanowiskiem możliwym jest prośba do prokuratury o wyjaśnienie sprawy, co też się dzieje.
To dzisiaj wniosek zostanie złożony, tak? Dzisiaj.
Tak, dzisiaj zostanie złożony. Ja bez zwłoki zareagowałem i myślę, że tu zwłoka w tej sprawie no, byłaby niewskazana co najmniej.
Nie. To jest pierwszy taki przypadek w historii sejmiku.
Ja się nie spotkałem z takim przypadkiem wcześniej.
Mhm. Ale panie przewodniczący, czy nie zastanawiał się pan nad tym, żeby najpierw zadzwonić do tych radnych, zapytać się, a potem dopiero ujawniać to mediom i ta konsekwencją czego będzie ten wniosek?
Może jednak to są ich podpisy.
Naprawdę niech pani spojrzy na te dokumenty, które przed chwilą rozdaliśmy i wątpliwości nie ma, że nie jest to podpis tej samej osoby, a ja mam obowiązek jako przewodniczący sejmiku, <clears throat> powziąwszy taką wiedzę, powiadomić organy.
Chodzi głównie o te podpisy pana Kawy i pana Kawy.
Brzostowskiego.
I tutaj, bo te dwa możemy porównać, bo Brzostowskiego nie możemy
Tak.
Właśnie nie mamy.
porównać. Kawę głównie, tak?
Tak, co do podpisu pana Mariusza Kawy nie ma wątpliwości według mnie odnośnie podpisu pana Edwarda Brzostowskiego.
Porównując.
No to powinni już ludzie kompetentni przeanalizować.
Czyli grafolodzy, rozumiem.
Na przykład.
Mhm.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękujemy ślicznie.